Dojeżdżanie miało miejsce tutaj.
Wyłączy pan telefon. Czemu pan nie ma przy sobie dokumentów?
Skończyłem na ten moment z tobą rozmawiać. Zrozumiałeś to czy nie?
Zrozumiałem.
A my sobie pójdziemy tam. Gdzie tu ten budynek, to co to jest?
Posiada pan jakieś dokumenty? A to pan zadaje pytania, czy pan chciałby odpowiedzieć na nie? I to nie jest żart, bo za chwilę wezmę policję. Jeśli taką uskutecznia pan taką partyzantkę, to trzeba przyjść do ochrony.
Niech pan mi wytłumaczy. Te zakazy, które tam są, nie? One obowiązują za znakami czy przed znakami?
A stop, jak pan jedzie autem, to kiedy obowiązuje? Przed znakiem czy za znakiem?
No właśnie. No to kiedy?
Ja nie będę z panem dyskutował, bo nie jest to przedmiotem naszej dyskusji.
Dobrze, proszę pana.
No pozwoli pan z nami.
Ja przejdę się tą uliczką do tego obiektu i wrócę sobie z powrotem spokojnie. Nigdzie nie uciekam, na spokojnie, proszę pana.
Nie, proszę pana, nie będzie pan chodził po naszym...
Proszę pana, ale nie może pan mnie...
Nie może pan chodzić po naszym terenie.
Proszę pana, gdzie tu jest znak, że ta ulica jest waszym terenem?
Robi pan zdjęcia.
Proszę pokazać, co pan fotografował.
Proszę pana, nie ma pan uprawnień do zatrzymywania mnie na ulicy.
Proszę pana, przejdzie.
Niestety jest pan w błędzie.
Jaka ustawa mówi, że może pan mnie zatrzymać?
A to nie. Ustawy to pan sobie może poczytać.
Jaki artykuł?
Ja nie muszę panu mówić na jakiej podstawie.
Proszę pana, czy ja jestem zatrzymany? Czy dokonał pan ujęcia obywatelskiego? Pan jest z jakiego komisariatu?
Komisariat drugi policji.
Drugi policji.
No.
Tu jest ogromny ruch co do zasady w tym miejscu. Dojeżdżanie miało miejsce tutaj, a my sobie pójdziemy tam. Tu są te fosfory, Grupa Azoty. Cześć widzowie, jestem w tym samym miejscu, gdzie policjanci kryminalni z komisariatu drugiego w Gdańsku dojechali młodego miłośnika kolei. Tu nieopodal jest zakład Fosfory, który ochrania ochrona Solidu. Ta sama ochrona wzywała właśnie tutaj policję do młodego chłopaka, którego dojechali potem kryminalni właśnie z tego komisariatu drugiego. No i dzisiaj postanowiłem sobie odwiedzić to miejsce, zwłaszcza właśnie, że tu jest ten zakład Fosfory, który mnie interesuje. Jak to mam w zwyczaju, znając się na systemach informacji przestrzennej, minutę i dwadzieścia kilka sekund sprawdziłem sobie co i jak, gdzie tu mogę się poruszać. No i w tej chwili sobie zobaczymy, jak ten zakład ogólnie wygląda, co tu się dzieje. Jest tu jednak niebezpiecznie, pamiętajcie, bo grasują tutaj właśnie między innymi ci policjanci tego komisariatu, którego to komisariatu przecież próbowali wlepić mi mandat za brak maseczki w galerii, kiedy wszyscy dobrze wiedzieli i na policji nawet potwierdzili na tym samym komisariacie, że i tak z tego nic nie będzie, bo wszystko jest uważane, ale i tak próbowali mnie naciągnąć. Dalej przecież ta kobieta Młoda dziewczyna w porcie DCT, czyli tym hubie bałtyckim, jeżeli chodzi o kontenery, transport kontenerów, zmyślała, tak jak tamci policjanci kryminalni, że tu trzeba mieć jakiś dokument tożsamości przy sobie i tak dalej. No i ci kryminalni, którzy po prostu już przeszli samych siebie, bawiąc się po prostu w gangsterkę, dojeżdżając młodego chłopaka. Co z tego wyniknie? Czy w spokoju sobie obejrzę ten zakład? Oczywiście legalnie, jedynie legalnie, to już wiecie, że nie. Natomiast ilość kłamstw, którymi posługuje się ochrona Solidu tutaj, po prostu jest tak przerażająca, no że widzieliście już na początku, na co się zdecydowałem. Zapraszam do oglądania.
Dzień dobry panu.
Dobry.
Chciałbym wiedzieć, co pan robi.
O, a dlaczego?
Dlatego, że jest pan na terenie prywatnym.
Tak? To bardzo ciekawe, co pan opowiada.
Posiada pan jakieś dokumenty?
Gdzie tu są znaki, że to jest teren prywatny?
Na przykład tutaj tablica informuje, że to jest teren portu.
No, ten parking, tak, tamten parking.
No wszystko, to jest wszystko teren prywatny.
<laughs> A tu proszę pana w lewo to się gdzie skręca?
Teren portu.
Ten budynek to co to jest?
A to pan zadaje pytania, czy pan chciałby odpowiedzieć na nie? I to nie jest żart, bo za chwilę wezmę policję.
Pan chyba sobie teraz żartuje, niech pan obniży, proponuje ton.
Nie, absolutnie.
Proszę pana, chciałem się pana zapytać, jak jeżeli pan mówi...
No więc jak pan spojrzy tam, tam jest tablica zakaz fotografowania
Dobrze, proszę pana, ten obiekt, ten budynek czyj jest?
fosforów.
Ten budynek jest fosforów.
Oczywiście, tak.
Tak? Jest pan pewny?
Na 120%.
Super. Proszę pana, zakazy fotografowania są za tym ogrodzeniem, to znaczy na wjeździe.
Nie, nie, nie. Może inaczej. To, że tu nie ma płotu, to, że tu nie ma płotu, to nie znaczy, że to nie jest teren prywatny fosforów.
No. No. Nie ma żadnej informacji na tej ulicy, że to jest teren.
Tak. Pan podejdzie, ja panu pokażę.
No to ja wam pokażę. No dobrze by było jednak co do zasady mówić prawdę.
Może inaczej. Jeśli taką uskutecznia pan taką partyzantkę, to trzeba przyjść do ochrony i zapytać, porozmawiać, wylegitymować się.
Pan się pytał mnie, czy pan może ze mną rozmawiać?
Pan widzi tą biało-niebieską tablicę? Ona informuje o wszystkim, co tu się dzieje i co wolno nie...
A ona informuje to, co można robić za tym obiektem, proszę pana.
Nie, pan już w tej chwili stoi na terenie fosforów.
Nie można. Mhm. Proszę pana.
Wcześniej pan też tam robił zdjęcia biurowca.
To tak.
Tak, proszę.
A tam jest widoczny, a tam dalej z początku też jest, nie?
Ale proszę pana, jak to jest? Niech pan mi wytłumaczy. Te zakazy, które tam są, nie? One obowiązują za znakami czy przed znakami?
A stop, jak pan jedzie autem, to kiedy obowiązuje? Przed znakiem czy za znakiem?
No właśnie. No to kiedy? No właśnie, to w momencie, kiedy się dojeżdża do linii wyznaczonej, nie przed znakiem, nie musi pan przed znakiem, za znakiem może pan.
No. Albo, no właśnie, no właśnie. Więc teren ma pan zaznaczony.
Więc stop, proszę pana, nie obowiązuje przed znakiem.
Ale ja nie będę z panem dyskutował, bo nie jest to przedmiotem naszej dyskusji.
Dobrze, proszę pana, ja nigdzie z panami nie idę, ja tutaj sobie przejdę w tej z powrotem.
No pozwoli pan z nami, tak?
Proszę pana, akurat tak się składa, że trafił pan na eksperta w sprawie systemów informacji przestrzennej.
No dobrze, no.
Opowiada pan głupoty totalne. Więc prosiłbym po prostu, wzywam pana do zachowania zgodnego z prawem, nie przeszkadzania mi w nagrywaniu, legalnym nagrywaniu tego obiektu.
Proszę się wylegitymować, że ma pan prawo tak nagrywać.
Ja nie mogę się panu wylegitymować, proszę pana. Dlaczego ja miałbym się...
No jest pan na naszym terenie.
Jaki
Więc przyzwoitość nakazuje powiedzieć, co pan chce robić.
Nie ma, nie, żadna przyzwoitość nic nie nakazuje. Jak pan chce, niech pan wzywa, co tam chce, jakie służby. Ja proszę pana informuję, przejdę się tą uliczką do tego obiektu i wrócę sobie z powrotem spokojnie, nigdzie nie uciekam, na spokojnie, proszę pana.
Nie, proszę pana, nie będzie pan chodził po naszym...
Proszę pana, ale nie może pan mnie...
Nie może pan chodzić po naszym terenie.
Proszę pana, gdzie tu jest znak, że ta ulica jest waszym terenem?
Robi pan zdjęcia ulicy, ale pan robi
Gdzie tu jest ten znak?
Ja nie wyjdę
zdjęcie naszego
A, to
ulicy.
zakładu.
zaraz, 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 czyli ta ulica nie jest obiektem państwa?
Wszystko tutaj jest nasze, portowe.
Przecież pan przed chwilą mówi, że jak portowe, ale fosfory to jest coś innego,
Ale to jest portowe.
Może inaczej.
grupa Azoty to co innego, a zarząd portu jest coś innego.
Dobrze.
To państwo jesteście, jaką firmę państwo chronicie? Grupę Azoty, tak? Grupa Azoty nie jest właścicielem portu.
Ale port to jest port, a fosfory są fosfory.
Proszę mi nie ściemniać. Porto, a pan port czy pan gaz grupy Azoty ochrania?
Halo, halo.
Ja chciałbym wiedzieć, proszę pana, bo ja sobie akurat niedawno rozmawiałem z prezesem portu i wiem, o co chodzi, więc pan...
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, pan też by się chociaż przedstawił. Nie wiemy, z kim mamy do czynienia.
Ale dlaczego ja mam się panu przedstawiać, skoro ja nie muszę?
Może inaczej to
Proszę pana, idę grzecznie, proszę mnie nie zatrzymywać, ja nic nie muszę
Sekundę pan
A może inaczej.
czekać.
poczeka.
Słucham.
To proszę pokazać, co pan fotografował, jakie obiekty.
Ja nie mogę panu pokazywać, znaczy mogę, ale nie chcę pokazywać, nie muszę. Proszę pana, jestem wolnym człowiekiem, nie popełniam tu żadnego przestępstwa i wykroczenia.
Sebastian, podejdź pilnie tutaj przed ochronę, zobaczysz.
Idę w tę stronę, proszę mnie nie zatrzymywać.
Sekundę na szkier.
Proszę pana, nie ma pan uprawnień do zatrzymywania mnie na ulicy.
Proszę pana, przyjdzie.
Niestety jest pan w błędzie.
Jaka ustawa mówi, że może pan mnie zatrzymać?
A to nie, ustawy to pan sobie może poczytać.
Jaki artykuł?
Ja nie muszę panu mówić na jakiej podstawie.
Proszę pana, czy ja jestem zatrzymany? Czy dokonał pan ujęcia obywatelskiego?
Pan jest na razie.
No, na razie jeszcze nie, ale jest pana swoboda ograniczona.
To dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jak pan nie dokonał ujęcia obywatelskiego, to to jest wszystko. Ja od razu panu mówię, panie ochroniarzu, niech pan mi okaże, jak pan podejmuje interwencję, poproszę o okazanie identyfikatora.
Panie Bogdanie, dziękuję. Informuję pana, nigdzie nie uciekam, zaczekam.
Proszę pana, na tym terenie obowiązuje taka przepustka.
Jak... Proszę pana, te przepustki rozumiem, o co panu chodzi. Ja idę ulicą, nie wszedłem na parking, nie wszedłem za ogrodzenie grupy Azoty, nie?
Sekundę
I uwaga, uwaga,
Niemniej jednak jeszcze raz tłumaczę panu, że fotografuje pan obiekty, do którego pan nie ma prawa fotografować.
to jest nieprawda.
idzie nasz kierownik, także...
Jaki przepis ja łamię konkretnie?
No nie stosuje się pan do... Tam jest wyraźnie zaznaczone.
Ale tam jest, proszę pana, znaki, już ustaliliśmy na znaku stopu, na pana przykładzie, stop obowiązuje za też, a nie przed.
Więc ja informuję, że tutaj, ale nie będziemy dyskutować, w jakim celu pan to robi i czy zgodnie z prawem pan to robi.
Ja nie muszę panu nic tłumaczyć. Przyszedł do mnie pan w ostrym nastawieniu, nie wiem, o co chodzi.
Nie w ostrym nastawieniu, tylko jeśli coś się robi.
No jak no? Mówi pan do mnie, że ja partyzantkę uprawiam. No nie, niech pan się nie wygłupia.
No tak. Skoro pan robi do zdjęcia obiektu chronionego, gdzie jest zakaz fotografowania, bez zgody, to co, jak to się nazywa?
Ale ten zakaz już panu powiedziałem, już panu coś powiedziałem, nie? Zakaz obowiązuje za znakiem, a nie przed.
Ale pana wypowiedź to jest mało tu znacząca.
No to panu się tak wydaje.
No to tak samo jakbym wszedł do pana do domu i robił sobie zdjęcia.
Za chwilę się pan kierownik wygląda na uśmiechniętego.
Dobrze, to pan kierownik powie. Pan sobie robi to zdjęcia i mówi, że ma do tego uprawnienia, prawo i chęci i ochnie.
Uprawnień nie ma, ale no prawo ma i ma zakaz robienia zdjęć.
Dziękuję, do widzenia.
Natomiast, ale proszę poczekać chwileczkę. Natomiast proszę wybaczyć, mamy ochronę, która ma być właśnie wrażliwa na tym punkcie, tak? Bo jest teraz obecnie sytuacja w Polsce jaka jest.
Tablica tam jest informacja, która
Mhm.
Mamy wojnę za granicą,
mówi o zakazie.
Mhm.
tak? Są udowodnione jakieś zdarzenia terrorystyczne, dlatego to są nasze zainteresowania, tak?
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Dlatego być może jeśli pan będzie tu chodził o zdjęcia, prosimy policję, żeby pana zweryfikowała, bo my nie możemy tego zrobić.
Mhm.
Także przyjedzie, może pan wyglegitymuje, bo nie wiem, jaki pan jest.
Mhm.
Ja nie wiem, jaki pan jest.
Mhm.
A może szpieg rosyjski?
To jest
Mhm. A pan może jest pedofilem?
Nie o to chodzi.
Na przykład.
No, dlatego właśnie poprosiłem policję, żeby zweryfikowała, tak? I to jest cała nasza rola.
Proszę pana, problem polega na...
Także może pan robić sobie zdjęcia, proszę bardzo, ale...
Gdyby to było tak, że podchodzi, gdyby to było tak, że ktoś do mnie podchodzi spokojnie i nie wymyśla zakazów, to jest zupełnie inna dyskusja,
Zejdźmy może z ulicy, żeby nie...
Nie,
No to ja będę panu
nie?
nie, nie.
Ale
zdjęcia, pan
Proszę
nie pan opowiadał o
wyjaśni.
pana, tu nie ma zakazu, jest tablica, która informuje o zakazie.
partyzantce. Przecież pan powiedział, że mi nie wolno robić tu zdjęć. Panowie się wybieracie, teraz wypieracie się. No fajnie, tylko że to jest wszystko nagrane.
No dobrze.
Wypieracie się, że mnie informowaliście o zakazach i zakazywaliście i nawet próbowaliście uniemożliwić mi przejście.
Jeszcze raz panu tłumaczę, że jeśli pan to nagrywa, to niech pan to nagra i odsłucha ze zrozumieniem, że jeśli coś się robi na terenie prywatnym, robi się za zgodą właściciela.
Niech pan mi powie, mam do pana takie pytanie, nie? Tak. Z zastanowieniem proszę odpowiedzieć.
Ale proszę mnie na pewno nie nagrywać, bo ja nie życzę sobie, żeby pan mnie nagrywał. Także albo pan przerwa nagrywanie, albo kończymy rozmowę.
Proszę pana, ta ulica należy do fosforów?
Nie, to jest ulica.
Dziękuję bardzo. No to co ściemniasz, facet? Co ściemniacie, chłopaki? Wyszliście i zmyślacie.
Nie, nikt nie zmyśla. Pan prowokacyjnie.
Ja nie uciekam, proszę pana.
Pan prowokacyjnie.
Nie, proszę pana, to pan nie był, ale pan nie był przy rozmowie. <laughs> Oj, solid, solid, solidnie inaczej.
Zakłady fosforowe w Gdańsku. Tutaj pan sobie zdjęcie zrobi tej tablicy, jak pan może to.
Ja, proszę pana, oznaczenia grupy azoty wewnętrzne. Oznaczenia grupy azoty wewnętrzne są mi doskonale, proszę pana, znane. Doskonale, proszę pana. Tyle kłamstw, których pan naładował z kolegą podczas tej całej sytuacji, teraz się w głowie nie mieści. Droga jest wasza. Wychodzi kierownik, mówi, że nie.
Ta droga jest...
No przecież ja się pytałem o tą drogę, na jakiej drodze ja jestem, a panowie mówiliście, że jestem na terenie Azotów.
No, może inaczej. To może inaczej. Jakby pan chciał dotrzeć na ulicę Depolo, to pan nie dojdzie pan, bo jest
A mnie nie interesuje docieranie na ulicę Depolo. Ja szedłem sobie tą drogą, dokładnie wiem, czyja to jest droga i tak dalej. I proszę po prostu nie kłamać ludziom, jak idą sobie spokojnie. No nie możecie panowie, bo na to są paragrafy. Tu jeszcze były próby takiego naprawdę zatrzymywania mnie, nie pozwalania mi, ktoś mi drogę zagradzał. No naprawdę, no tak się nie robi. Jeżeli już, to trzeba mieć naprawdę dokładną wiedzę na temat ulicy i tak dalej, co się dzieje, gdzie, jak. Nie jest państwa teren, to jest...
Ale my nie mówimy o ulicy, tylko o tym, co pan robi, co pan fotografuje.
Proszę pana, przecież... Ale ja mogę fotografować, rozumie pan?
No.
To jaki jest problem?
Tablica informuje, co pan może, czy nie może.
No dobrze, a co tam jest napisane? Co tam jest napisane?
No to niech pan zrobi pan sobie zdjęcie, pan sobie odczyta.
No to ale co tam jest według pana napisane? Na terenie Azotów czy nie na terenie Azotów jest napisane?
Teraz stoi pan na terenie Azotu.
Ja stoję na terenie Azotu, proszę pana. <laughs> Rozumiem, że ma pan pojęcie o pasie drogowym i tak dalej, jak tutaj wygląda, ale <laughs> to się zrobi się zabawne. Proszę pana, takie znaki w Polsce nie obowiązują. Nie ma w Polsce zakazów fotografowania obiektów z zewnątrz tych obiektów. Nie ma czegoś takiego. Człowiek chodzić może sobie po ulicy.
Ma pan szczęście, że pan jest młodym człowiekiem i nie zna pan
Czego?
sytuacji sprzed 40 lat, bo byśmy tutaj w ogóle nie rozmawiali na ten temat.
Pan...
Pan musi mieć świadomość, że pan...
Ja po prostu dobrze, proszę pana, wyglądam, ale trochę lat mam chyba więcej niż panu się zdaje.
To dobrze, dobrze pan dobrze wygląda, to się cieszę. Okej, cieszę się, że pan dobrze wygląda. Natomiast musi pan mieć świadomość, że pan przebywa w strefie nadgranicznej.
No i co z tego?
No i obowiązują trochę inne przepisy, jak na mieście, w centrum Gdańska.
Jakie? Ale jakie? Ale jakie? To znaczy jakie inne?
No takie, jakie, proszę poczytać.
Bo...
Ma pan wujka Google i proszę poczytać.
Ale jakie? Bo pan coś twierdzi. Proszę pana, ale pan coś twierdzi, tak jakby sugerując, że ja nie znam przepisów albo robię coś niezgodnie z nimi.
Nie, nie, ja tylko słucham, co pan mówi i odpowiadam na pana pytanie.
Jaka jest różnica między w mieście, z przepisami związanymi między w mieście, a tutaj, gdzie stoję? Bo pan wysunął tezę i być może ja czegoś nie wiem, ale od pana się dowiem, niech pan powie, jaka jest.
Wujek Google panu odpowie na wszystkie pytania.
No ale, czyli pan nie chce mi powiedzieć, bo pan po prostu rzucił.
Nie, no bo nie muszę z panem na ten temat dyskutować, no.
Rzuca pan tezy i są nieprawdziwymi tezami. Otóż tutaj nie ma żadnych innych przepisów niż te, co w środku miasta na Starówce. Nie ma absolutnie różnicy, nawet najmniejszej. Nawet najmniejszej w tym miejscu.
W ogólnym zarysie tak.
Nie ma czegoś takiego. Jak mówię, że nie ma najmniejszej różnicy, to nie ma. A jeżeli pan twierdzi, bo pan może mieć rację, ja nie wykluczam tego, niech pan poda, ja się czegoś dowiem. Jaka jest różnica między przebywaniu na tym chodniku co do prawa, a przebywaniu na długim targu, no, czy tam na, nie wiem, w okolicach Motławy. O, już dobrze, że pan chociaż milczy, a nie zmyśla, nie? Bo tam żeście panowie nazmyślali. Nie wolno takich rzeczy robić, bo są paragrafy na to, jak ktoś próbuje doprowadzić do zaniechania legalnych czynności. Na nagraniu wyraźnie widać, jak...
Jeśli pana czynności są legalne, to pan powinien przyjść jak człowiek cywilizowany.
No.
Wchodzi pan na teren prywatny, więc się przychodzi, przedstawia, ale pan stoi na terenie prywatnym.
Ale ja nie wchodziłem na teren prywatny. Nieprawda to jest, proszę pana.
Naprawdę.
Nieprawda. To nie jest tak, że przy ulicy już jest od razu koniec, wszystko od tego miejsca jest ten. Nie jest pas drogowy, tutaj jest bardzo konkretny pas drogowy. Ja panu powiem nawet, ten samochód stoi w pasie drogowym, ten Opel. Akurat to wiem dokładnie, gdzie co tu i jak przebiega.
No to
I nie ma, niech pan zobaczy, niech pan w ogóle zobaczy, jak te płoty są poustawiane. To nie jest tak, że ktoś sobie te płoty ustawił nagle 5 metrów dalej od swojej działki, że pozwala tu teraz wjeżdżać, czy tam chodzić komuś nie na swojej działce, bo uznał, że 5 metrów dalej ustawimy. Nie, one są po prostu równo z działką ustawione i tak to tutaj wygląda. Tylko proszę nie zabraniać ludziom legalnych rzeczy. Ja rozumiem, że panowie możecie czegoś nie wiedzieć, ale brnienie w takie... I to, wie pan, pan działa na podstawie prawa. Pana rzeczy są opisane ustawą. Nie może pan takich rzeczy robić.
No niestety trochę inaczej to wygląda, bo plan ochrony wewnętrznej jest stwarzany przez zarząd, a nie przez widzimisię i prawo.
Ja nie byłem na państwa. Ale jak? Ale plan ochrony wewnętrznej nie może wystawiać. Ale jak i prawo?
Są inne wymogi.
Jak i prawo? No toż plan ochrony wewnętrznej musi być w ramach prawa. Nie może wyskakiwać za prawo.
Ale w oparciu o obowiązujące zasady czy zapotrzebowanie danego przedsiębiorstwa czy zakładu.
Ale proszę pana, zapotrzebowanie
A nie tego, co pan sobie wymyśli.
danego przedsiębiorstwa i zakładu nie ma
Jestem proszony.
żadnego znaczenia, proszę pana, na ulicy, która nie należy do zakładu. Nie może tak być, jak ja bym graniczył z tą działką, swój jakiś obiekt miał, to nie może pan mi wyznaczać tego, co ja mogę robić na swoim obiekcie. Szanowny panie.
Jeśli pan będzie na swoim obiekcie.
No to dobrze, no ale jeżeli jestem na obiekcie nie pana, to już nie jest pana sprawa, co ja na tym obiekcie robię, o ile nie rzucam, nie przerzucam, nie niszczę pana obiektu, tak? Jak go nagrywam, to pan wspomniał o wujku Google. No to niech pan wejdzie na Google i zobaczy, że ten budynek jest obfotografowany i co? Nikt się tu nie pytał nikogo o to, czy on może być obfotografowany, czy nie. Dobrze.
Po co?
Dobry.
Dobry?
Dobry. Starszy posterunkowy. Dostaliśmy zgłoszenie, że pan nagrywa tutaj to. Było tak, pytam, nagrywa sobie pan tory, czy nie nagrywa pan sobie tory?
No proszę pana, nagrywam wszystko, co widzę z tej okolicy, dla pana informacji.
No jest coś więcej ciekawszego pan tu robi, hobbystycznie, nie hobbystycznie, jak mogę zapytać.
Tylko to, proszę pana. Może pan zapytać. Robię tylko to. Nagrywam to, co widzę, to, co mnie tu interesuje.
Coś to pan udostępnia w internet, czy wrzuca pan tego?
Pan jest z jakiego komisariatu?
Komisariat drugi policji.
Drugi policji.
No, dwójeczka.
To tam stali z tego komisariatu ci słynni kryminalni.
No, byli.
Nie? Wie pan, którzy, nie? Co tam tego chłopak nie popisali się trochę, co?
No, jak najbardziej.
Według, jak pan uważa?
A, nie, to wie pan, nie to oceniać,
Nie nam oceniać.
Nie wam oceniać.
tak.
Nie, nie.
Także co, tylko tyle pan nagrywa.
Tak, proszę pana.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Ale jak to panowie policjanci z komisariatu numer 2 w Gdańsku? Jak to tak? Bez zakazywania, bez oczekiwania dokumentu, bez wmawiania, że tu trzeba mieć dokument, bez zastraszania, bez zmyślania prawa? To tak można w tym komisariacie numer 2? No jestem w głębokim szoku. Co to się stało? Według tamtych panów policjantów z Wydziału Kryminalnego, to wyście tu prawdopodobnie popełniali przestępstwa, nie dopełniając obowiązków i innych rzeczy, przekraczając swoje uprawnienia na przykład także.
No, jestem zszokowany. Jak to się mogło wydarzyć, że wy tutaj w chwilę żeście przyszli sobie, zapytali i poszli? Co to się zdarzyło? Jak porównać te dwie interwencje? Bo ktoś ewidentnie, albo wy, albo oni tam wtedy podczas tamtego zdarzenia łamali prawo. Co się stało nagle, że wobec starszego faceta, nie aż takiego starego, ale znacznie starszego niż tamtego chłopaka, tutaj jest jakaś spokojna rzecz, nikt nikogo nie przepędza, nikt nikogo nie namawia do tego, żeby zaprzestał legalnych czynności, nikt nikogo nie straszy i nie nakazuje zaprzestania przede wszystkim legalnych czynności, tylko spokojna rozmowa, krótka, nawet miła. I poszli do siebie, ja zostaję, nagrywam. Co się stało? Jak to możliwe, że te dwie interwencje miały rację bytu? Przecież to są tak skrajnie różne sytuacje, w sensie tych interwencji, bo sytuacja z nagrywaniem jest dokładnie taka sama, że to też niemożliwe, że jedna formacja może w tak różny sposób reagować. Co się wydarzyło? Czy ja, nie wiem, na twarzy mam wymalowane, że no nie dotykajcie tego człowieka, bo nie wiadomo, co się zdarzy?
Schowa pan telefon, wyłączy pan telefon.
Czemu pan nie ma przy sobie dokumentów? Jest strefa nadgraniczna.
Nie ma.
Obywatel polski, czy nawet ukraiński i tak dalej, ma obowiązek posiadania przy sobie dokumentu tożsamości.
Proszę pana.
Niech pan ze mną tak nie pogrywa, ja jestem wydziałem kryminalnym. Ja nie jestem pierwszym lepszym psem albo krawężnikiem i się pana pytam.
Rozumiem. Zmniejszę wtedy ton rozmowy czy coś.
Nie, proszę pana, pan i tak będzie osobą zatrzymaną.
A czemu pan chciał to nagrywać? Co?
Pociąg.
Zajmuję się tym.
Ale czym ty? No nie, no tylko pan mówi czy.
Realizuję.
Kolej to jest infrastruktura krytyczna, której jest zakaz nagrywania. Co pan, pracuje pan i nie wie?
Zakaz.
Czy co?
Nie.
Odpala pan tą kamerę.
Proszę jednak zauważyć, że to jest miejsce
Ale ja pana nie proszę, stoi pan tutaj. Jakie to jest miejsce?
ogólnodostępne, publiczne.
Ale co z tego, że jest ogólnodostępne i publiczne? Jak tu się znajduje infrastruktura kolejowa, której zakaz jest nagrywania?
A pan poda przepis, który mówi o zakazie nagrywania infrastruktury.
Kolego, chcesz iść tam zobaczyć, czy masz znaki, które zakazują?
Możemy podejść, zobaczyć.
Co?
Możemy podejść.
Czy ty, nie wiem, interesujesz się i co?
Pan powiedział, że możemy...
Dobra, stój tu już, bądź cicho.
Pan powiedział, że są znaki. Ja
Skończyłem na ten moment z tobą rozmawiać. Zrozumiałeś to, czy nie?
zrozumiałem.
Wszystko.
Nagrywa sobie pan tory, czy nie nagrywa pan sobie tory?
A proszę pana, nagrywam wszystko, co widzę z tej okolicy, dla pana informacji.
No i super. Także to, tylko tyle pan nagrywa.
Tak, proszę pana.
Do widzenia.
Do widzenia.
Widzenia.